Najczęściej wymienianych zalet jej istnienia jest poczucie stabilności, jakie daje narodowi. Nie bez znaczenia jest także to, że Karol trzeci był najdłużej czekającym następcą tronu, który objął w dość późnym wieku. Monarcha ma obecnie siedemdziesiąt pięć lat.
Um, I think people um, have been told that the
Ludzie dowiedzieli się, że król będzie pełnił obowiązki głowy państwa. Będzie to robił na tyle, na ile będzie w stanie robić to z domu. Dlatego nie ma powodów do myślenia, że z konstytucyjnego punktu widzenia monarchia stała
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Z audiobookiem od Storytel możesz kierować wyprawą polarną, rozmrażając lodówkę. Storytel. Zwykłe chwile, niezwykłe historie. Teraz pięćdziesiąt procent taniej.
Czy wiesz, co robimy, abyś była pewna, że twoje dziecko dostaje najwyższej jakości produkty bio? Pod uprawy wybieramy pola tylko w czystych ekologicznie rejonach. Tu
Nadal w Polsce mocny wiatr, a na północy naszego kraju chmury z opadami deszczu i deszczu ze śniegiem. W drugiej części nocy opady już
Bank prezentuje kurs samoobrony przed cyberoszustami.
Kolejna faktura. Jakiś nowy numer konta?
Gotowy na rewolucji to kanały nowej generacji. piętnaście nowych kanałów T V N.
Zaczęło się!
Nadciągnęły Casto Days w Castoramie! Dwa tygodnie takich promocji, że jocie Casto Days! Gres za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, skrzydło drzwiowe czterysta czterdzieści osiem, panel winylowy.